Witam serdecznie. Czy mnie słychać, czy mnie widać? Mam nadzieję, że tak. Witam serdecznie. Dajcie znać, czy mnie widać, czy słychać. <laughs> Już zobaczymy za chwileczkę, czy jest ok. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że jest ok. Super. Kochani, sprawdzamy teraz jeszcze na samym live'ie, czy jest wszystko dobrze. Teoretycznie jest wszystko bardzo dobrze. Natomiast zaraz sprawdzimy na stronie. Dziękuję wszystkim bardzo za oczekiwanie. Jesteśmy. Fantastycznie. Teraz tak, zrobimy taką kwestię. Po pierwsze, bardzo dziękuję tym, którzy już są i witam serdecznie wszystkich punktualnych. Druga sprawa, to bym prosiła od razu o to, żebyście udostępnili ten live po prostu komu się tylko da. Dlatego, że dzisiaj dam content odnośnie Power Network Marketingu, czyli czym jest moc tego biznesu, czym jest właśnie moc, kluczowa moc network marketingu, marketingu wielopoziomowego, MLM tak zwanego, tak? Teraz tak, chciałabym bardzo prosić, żebyście wszyscy podostępniali to na swoich profilach, na swoich messengerach, swoich grupach, znajomym, przyjaciołom, komukolwiek, kto zajmował się network marketingiem lub chce poznać network marketing, po prostu chce poznać, tak? I zaczynamy. Bo wiele osób, myślę, że dzisiaj tym bardziej w dobie takiej sytuacji, jaka jest na świecie, szuka sposobu, szuka innego modelu zarabiania pieniędzy. Warto jest, żeby właśnie promować network marketing z racji tego, że ja już 23 rok, jak jestem w tej branży, powiem Państwu, że bardzo się cieszę, że jestem w tej branży, bardzo się cieszę z tego powodu, że z zera, tak naprawdę kompletnie zera w biznesie, dzisiaj jestem top liderem światowej klasy i cieszę się bardzo, że jestem ekspertem w tej dziedzinie, również w social media, ale też i, że rzeczywiście sukcesy są ogromne, tak? Totalnie ta branża zmieniła nie tylko nasze życie, ale też i życie naszych partnerów, naszych liderów. Czy widać i słychać? Myślę, że tak. Dajcie mi tylko znać, bo ja widzę wszystko ok, więc wy też powinniście to widzieć i słyszeć. Jeżeli chodzi o temat, dajcie mi tylko w komentarzu informację, czy jest dobrze, czy tak, czy nie. I zaczynamy. Zaraz to sprawdzamy, czy jest wszystko dobrze, na pewno. No, dobrze jest u mnie, ale ktoś tu pisze, że nie. 10 na 10, fantastycznie, super. Słuchajcie, zaczniemy od tego, że najważniejszym takim kluczowym elementem, który daje ten power w network marketingu, jest nic innego jak kluczowa, zasadnicza rzecz, która sprawia, że network marketing, jak sama nazwa mówi, czyli sieć partnerów, obrotów, użytkowników i partnerów tworzy się w tak dynamiczny, prosty i duplikowalny sposób. Więc tym powerem network marketingu jest multiplikacja. Multiplikacja to jest słowo, które ja kiedyś, jak byłam na targach rozwoju osobistego, to było w Polsce, kiedy Milewski partnerzy organizowali targi rozwoju osobistego. Zaproszono mnie tam również do wzięcia udziału, miałam swoje stanowisko, miałam swoje przemówienie dwa razy i między innymi tam mówiłam o tej potędze, o tym powerze, o tej mocy network marketingu, którą nie ma żadna inna tak naprawdę biznesowa branża, tylko network marketing to ma i to jest właśnie multiplikacja. Multiplikacja to jest taki, z angielskiego multiplication, to jest taki właśnie taka definicja, takie słowo, które oznacza, że każdy z nas w tej branży robi bardzo małą rzecz, regularnie, cyklicznie, co miesiąc, z czego tworzą się ogromne obroty, bo każdy z nas duplikuje, multiplikuje to, co robią liderzy, to, co robią ci na górze, liderzy, właściciele najpierw firmy, zaczynają i z ideą, z produktem, z koncepcją, planem marketingowym. Oni idą do liderów kluczowych i liderzy idą do partnerów i cały świat, czy wszyscy ci partnerzy, liderzy, ale też i konsumenci, użytkownicy, co robią? Oni tak naprawdę multiplikują co miesięcznie, zakupując bardzo małą dla siebie na własne potrzeby ilość produktów. I ta multiplikacja to jest ten power, ta moc, taka dosłownie tajemnica network marketingu. Jak to jest możliwe, żeby na przykład, jak ja jestem teraz w firmie, jest 3 lata firma zaledwie istnieje i po 3 latach jest ponad milion użytkowników tych produktów i słuchajcie, są milionowe czeki, są ogromne czeki po prostu wypłacane pieniądze partnerom i liderom. I tak naprawdę to jest kluczem, że jakaś kobieta zarabia po prostu ponad 1 000 000 złotych miesięcznie, a jest zaledwie minęło 3 lata. W network marketingu to jest możliwe. Miesięczny zarobek ponad 1 000 000 złotych po 3 latach od startu. Czy ona ma milion klientów osobistych? Nie. Czy ona ma milion partnerów osobistych? Nie. Czy ona sama osobiście zakupuje na siebie towar, potem po czym go magazynuje, odsprzedaje, rozprzedaje? Nie. Czy ona na przykład ma, taka osoba, lider, czy ona ma po prostu w ogóle, prowadzi sama księgowość, odsprzedaje, dystrybuuje produkty, polecając, czyli dowożąc je czy wysyłając je kurierem? Nie, ona się tym nie zajmuje. Ona zajmuje się przekazem informacji, człowiek sam podłącza się do źródła, do firmy, kupuje produkty dla siebie samego. Dlatego cała potęga multiplikacji to jest potęga tego, że każdy z nas w network marketingu robi bardzo małą rzecz, czyli dosłownie kupuje produkty na siebie, na własne potrzeby, po to, żeby korzystać z nich, tak? Załóżmy, masz potrzebę w wellness produktach, suplementach. Każdy z nas kupuje produkty dlatego, że je potrzebuje. To jest proste. Jeżeli kupujesz coś, to tylko dlatego, że go potrzebujesz. I teraz, jeżeli potrzebujesz suplementów, kupujesz suplementy, nikt cię nie zmusza, masz masę różnych firm, wybierasz spośród wszystkich firm, wybierasz daną firmę X i masz suplementy. I ty te suplementy używasz, ty jesteś z nich zadowolony i zaczynasz czuć efekty, zaczynasz się tym dzielić. I zobaczcie, że ta multiplikacja jest tylko w network marketingu. Jak ty dokładnie jesteś w tym konsekwentny, cenisz tą firmę, ufasz tej firmie, zaczynasz rozumieć, że te suplementy są naprawdę wyjątkowe, bo one tobie działają, bo dają ci rezultat A, B i C. Ty zaczynasz o tym mówić ludziom, zaczynasz o tym dzielić się z innymi ludźmi, zaczynasz o tym wołać na rynku, nie tylko znajomym, przyjaciołom, rodzinie, ale wszystkim, komu się da. I co się okazuje? Że kogo ty przyłączasz do tej wielkiej sieci, sieci partnerskiej, klienckiej czy użytkowników, zwać jak zwać, ty powodujesz automatycznie multiplikację, czyli powielanie, wielokrotne powielanie. To nie jest tylko duplikacja, bo termin w Polsce na przykład, pojęcie duplikacji w MLM jest bardzo znane, ale multiplikacji nie. Ja to wprowadziłam właśnie 2 lata temu, kiedy miałam to na targach rozwoju. To jest multiplikacja, bo ja mam na przykład swoich osobistych 10, 20, 30 partnerów, użytkowników, tak? Ja na przykład. Ja mam ich osobistych, to są moi osobiści, których ja pozyskałam z rynku, ja ich znalazłam, albo oni mnie znaleźli, ale kupili produkty przeze mnie, oni zaczęli używać produkty danej firmy, którą ja polecam, dlatego że oni widzieli to u mnie i to jest duplikacja, tak? To oni mnie nie zduplikowali. Ale kiedy mówimy o multiplikacji, to jest ten power network marketingu, to jest ta siła network marketingu. Network marketingu nie chodzi o duplikację. Network marketingu chodzi o wielopoziomowy, MLM, multi-level marketing, wielopoziomowy, tak? Co? Rynek sprzedaży, rynek obrotu. Czyli jeżeli załóżmy, masz pierwszą linię swoich osobistych klientów, partnerów, których ty osobiście zaprosiłeś do danej firmy, poleciłeś im tą firmę, nie inną, oni kupują produkty, oni się cieszą efektami, mają produkty te same co ty, robią obroty, oni cię zduplikowali, ale jeżeli oni zaczęli polecać firmę, produkty i oni zaczęli zdobywać klientów i partnerów, ponieważ im się to tak podoba, że nie mogą utrzymać buzi na wodzy, to znaczy, że zaczyna się multiplikacja. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jest poziom drugi, pokolenie, tak zwane pokolenie, poziom drugi, poziom trzeci, czwarty i tak dalej. I teraz Cała potęga i moc właśnie network marketingu polega na tym, żeby mieć jak najwięcej tych poziomów, drugich, trzecich, czwartych, piątych i w głębokość, czyli mieć nielimitowaną ilość poleceń, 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 poleceń w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, aż do ostatniego dzisiaj, ostatniej osoby. I też tego nie zatrzymasz, bo jutro znowu jest dzień, jutro znowu nawet nie wiesz kiedy, kto, gdzie, kiedy i jak, zarejestruje kolejnych klientów, partnerów, nawet tam na dole 2055 osobę, ale ty masz z tego człowieka, z jego obrotu, z jego zamówienia osobistego. Masz też pieniądze, masz też obrót i masz też pieniądze. I ta multiplikacja, czyli powielanie w nieskończoność bardzo prostych rzeczy, użytkowanie własne produktów plus polecanie tej firmy, tych produktów i tego biznesu innym, powoduje automatycznie stworzenie wielopoziomowego marketingu, czyli grupy wielopoziomowej w dół. I tutaj są największe pieniądze, tutaj jest najwięcej awansów, tu jest najwięcej czeków. Dokładnie jak zaczyna się budować grupę, to na początku jest pierwsza linia, tylko twoi osobiści i to jest duplikacja, ale jak zaczynasz multiplikację, jak oni zaczynają robić to samo, potem oni zaczynają uczyć tego samego kolejnych swoich ludzi, oni łapią to samo i robią dokładnie to samo. I ta multiplikacja w postaci osobistych zakupów, w postaci potem polecania tej firmy, tych produktów innym, w postaci pracy z grupą, w postaci szkolenia, szkoleń, tak? Prowadzenia pewnych spotkań. To we wszystkim jest ta multiplikacja, słuchajcie, i to jest ta potęga. To jest ta potęga, która powoduje, że w ciągu roku możesz mieć 10 tysięcy ludzi, 20 tysięcy ludzi. Ja akurat mój rekord z moim małżonkiem było 33 tysiące ludzi. Na razie, to jest nasz rekord. Od początku, od zera, w ciągu jednego roku do 33 tysięcy ludzi. Co to znaczy dla nas? Że multilevel marketing pozwala tobie tą moc właśnie wyłuskać. Że my mieliśmy tylko 5 kluczowych ludzi, którym pomogliśmy zmultiplikować efekt. Te same rzeczy robiliśmy codziennie, co miesiąc. Co miesiąc kupowaliśmy produkty tej firmy, co miesiąc promowaliśmy co rusz nowym to ludziom, przyłączając ich do firmy, nowych klientów, nowych partnerów, każdy po 5, po 10 osób miesięcznie. To się po prostu ta machina pomnożyła. I z miesiąca na miesiąc myśmy widzieli, jak wzrasta ta organizacja, ta sieć tych ludzi. To jest moc, której nie ma żadna inna firma, żaden inny model biznesowy. Prawda czy nieprawda? Napiszcie proszę. To jest ten power, którego nie daje żaden inny model biznesowy.
Żaden. Żaden. Dlatego firma, która płaci za wielopoziomowe obroty, ona patrzy na to, ile ty kupujesz produktów miesięcznie, ile twoi partnerzy kupują produktów miesięcznie, ile twoi klienci kupują miesięcznie, ile ich klienci kupują miesięcznie i oblicza wszystkich, całą twoją organizację, wszystkich ludzi z poleceń. Także nawet nie znasz kompletnie tych ludzi. Ty znasz jedynie pierwszą swoją osobistą grupę ludzi, których ty zaprosiłeś osobiście do firmy i tyle. Może drugie pokolenie, trzecie pokolenie, czwarte pokolenie, piąte góra. Dalej nie jesteś w stanie tych ludzi nawet znać. Nie jesteś w stanie ogarnąć tego, ty widzisz tylko w podliczeniu miesięcznym ich nazwiska, widzisz ich obroty, widzisz po prostu, ile dana osoba kupiła, widzisz po prostu, ile masz z tego pieniędzy również. Co miesiąc masz podliczenie prowizji i bonusów z tych wszystkich ludzi. I na tym polega power, na tym polega moc network marketingu, że jesteś w stanie osiągnąć ogromne obroty, takie, których byś nigdy nie był w stanie zrobić sam, nawet z piątką ludzi, pracowników stricte, z generalnym dyrektorem, nie wiem, menedżerem, cokolwiek. Nie jesteś w stanie wytworzyć 10, 12, 15 milionów obrotów sprzedaży w rok, pierwszy rok od startu. Chyba że masz, no mówimy teraz o tanich produktach, nie mówimy teraz o drogich produktach, tylko o tanich produktach, takich, którego stać każdego, tak? Takiego użytku powszedniego, tak? Suplementy, kosmetyki, załóżmy, prawda? Mówimy tu o produktach takich codziennego użytku. Jeżeli ty rozumiesz, czym jest biznes i rozumiesz, że okej, no to co, w ciągu roku ten mój biznes, ta moja sieć, ta moja organizacja jest w stanie zrobić 10 milionów obrotu? Tak, jest w stanie, spokojnie. Jak? Jak ja mogę mieć z moją grupą po roku 10 milionów obrotu? Właśnie w ten sposób. Stabilnie co miesiąc zamawiasz swoje produkty dla siebie na własne potrzeby, co miesiąc promujesz to non-stop, dzielisz się z tym z innymi i ci klienci i partnerzy, których podłączysz do firmy, są przez ciebie nauczeni, jak dalej to promować, jak dalej to prawda, rozgłaszać na rynku, tak żeby oni przeprowadzali tak samo klientów i partnerów, czyli oni pozyskując też klientów i partnerów do firmy, też zarabiają na tym. Oczywiście, że tak, ale ty zarabiasz zarówno z nich, jak i z ich klientów i partnerów, jak i zarówno dalej z każdego innego poleconego w głąb. Stąd masa ludzi, załóżmy te, nie wiem, 10 tysięcy ludzi, polecając w ten sposób co rusz, co miesiąc nowym ludziom, nowym ludziom, ci ludzie potem robią ponowne zakupy, co miesiąc ponowne zakupy, to jest kolejny power MLM. Co miesięczne zakupy, przecież to jest genialne. Jeśli ja lubię restaurację, w której mi dobrze podali obiad i oni są super, fajni, uprzejmi i w ogóle nie było bardzo drogo, było przepysznie przygotowane, to ludzie, no trzeba chyba być nierozsądnym, żeby iść do innej restauracji.
Jeżeli coś mi daje efekt, jakiś produkt dla mnie działa i jest dla mnie potrzebny i daje mi fajny efekt, no to ja go będę kupować i nie muszę do tego nikt motywować. Tylko kwestia jest, daj mi wejść do sklepu i ja mam kartę i kupuję, prawda? Dostaję dostawę paczką pod drzwi i heja, ty na ten temat. Dzisiaj to wszystko jest tak proste, że szok. Kiedyś to trzeba było robić zakupy na siebie, odsprzedawać to. Kiedyś jak ja pracowałam w MLM jeszcze 20 parę lat temu, to myśmy oczywiście w samochodach wozili towar, tak? Pamiętacie te czasy, kto był w MLM 20 lat temu? <laughs> Pamiętacie? 15 lat temu? Przecież to był szok, nie? To był szok, co się wtedy działo. Normalnie całe samochody towaru i się jechało do partnerów, do dystrybutorów, podpisywało się umowy papierowe, ale się odsprzedawało im ten towar, rozumiecie, z jakimś tam zniżką i była marża hurtowa, marża detaliczna, na siantowa, to teraz nie trzeba, teraz dajesz linka do rejestracji, gościu sobie otwiera komórkę, rejestruje się przez komórkę, kupuje sobie produkty, a ty dostajesz prowizję na konto. Natychmiast widzisz tą prowizję. To jest XXI wiek, to jest też power MLM-u. Bo słuchajcie, to nie to, że to jest online shopping, bo w online shoppingu tylko i wyłącznie, to ty jak masz na przykład super puper produkt, załóżmy sprzedajesz pomadkę do ust, sorry, że pokażę, pomadkę do ust, tak? I jesteś firmą klasyczną, to ta pomadka do ust, to ona po prostu co sprawia? No ty ją masz w sklepie, masz jakąś tam marżę i ty lecisz na ilość i ty musisz osobiście dotrzeć do jak największej masy kobitek, które kupią ci tą pomadkę. Tak? Masz dwóch, trzech pracowników, ale nie jesteś w stanie, no aż tak szybko i aż tak efektywnie, bez jakichś tam, wiadomo, specjalnych kosztów reklamy, bo to wszystko reklama, bo jak ja bym chciała zrobić 10 milionów obrotu na pomadce, czy na swoim online sklepie, ja to mogę zrobić, ale ja muszę zainwestować kupę kasy w reklamę. Kupę kasy w reklamę, tak czy nie? Muszę pieniądze potężne zainwestować, żeby to poszło wszędzie. Reklama profesjonalna z filmikami i puścić to w social media, pracowników wynająć, żeby to wszystko robili, żeby to promowali, żeby ten sklep mój był do znalezienia. Ale jeżeli mówimy o MLM, to jest tak, że każdy z nas, członków sieci MLM, poleca ten sklep, te produkty i robi się to bezpłatnie, robi się to totalnie organicznie, robi się to pracą, małą pracą każdego z nas. Czyli każdy z nas wkłada wysiłek w to, żeby promować to, bezpłatnie oczywiście my to robimy, ta reklama i promocja sieje na rynku informacje o tych produktach, o tej marce, o tym brandzie i dzięki temu, że na przykład masz tych ludzi 10, 20, potem 100, 200, 300, bo to idzie ta multiplikacja, multiplikacja, pomnażanie, pomnażanie. Za rok masz 30 tysięcy ludzi. Teraz sobie wyobraź, 30 tysięcy ludzi. Co miesiąc przeprowadza 5 osób średnio nowych do firmy, którzy kupują, załóżmy, produkty na około na 300 złotych średnio, bo jeżeli są produkty potrzebne do domu, to tak wychodzi.
Plus nowych 30 tysięcy ludzi, nowych 5 ludzi zaprasza z zewnątrz do wewnątrz, do firmy. To sobie policzcie, to po prostu z mózg staje. 30 tysięcy ludzi razy 5 osób nowych, ile to jest ludzi, nowych klientów, a ty nic nie inwestujesz w reklamę, nic nie inwestujesz w promocję, żadnych pieniędzy nie tracisz, nic. Bo ludzie, których ty przyprowadzasz, dostają pieniądze od danej firmy X producenta, który płaci nam za nasz wysiłek, za naszą reklamę, którymi są nasze usta, no i filmiki na YouTube, które w tej chwili, tak, filmiki na YouTube i promocja, zrobienie live'ów czy czegokolwiek. Czy teraz rozumiecie, o co chodzi? Te 30 tysięcy ludzi, robiąc nawet obroty dla własnych potrzeb, po 300 zł miesięcznie, 300 zł, to po roku, mając taką organizację, masz obrót po prostu, włosy dęba stają. I potem się nie dziwić, że taki lider, który wytrwa w tej pracy z ludźmi, pracy co miesiąc, co miesiąc to samo, co miesiąc to samo i wzrasta ta grupa, wzrasta, wzrasta, wzrasta. Na początku nie jest to takie aż bardzo w pieniądzach widoczne w zyskach, ale to wzrasta z miesiąca na miesiąc na miesiąc i to rośnie wraz z rozwojem grupy. Za rok patrzysz, jest 30 tysięcy ludzi, patrzysz, masz samochody, my dostaliśmy wtedy 2 samochody w ciągu roku, dostaliśmy promocję, wycieczkę na wyjazd i czeki, po prostu kosmiczne czeki miesięczne, które nawet dyrektorzy firm generalnej, dyrektorzy generalni firm, korporacji wielkich nie zarabiali w tamtych czasach, kiedy ile myśmy zarabiali 6 lat temu. Więc to jest dokładnie MLM. Ja tylko daję taki przykład, bo tak samo jest teraz, tak? Bo ci z Was, którzy teraz rozumieją, czym to jest, ten power MLM, power marketingu wielopoziomowego polega na tym, żebyś zbudował i wykorzystał to, że firma ci płaci. Im większe bonusy, więcej bonusów, więcej prowizji, im głębsza jest twoja organizacja, im szersza i głębsza jest twoja organizacja. Dlatego, że ty, jeśli nauczysz się powielać rzeczy, małe rzeczy i nauczysz tego swoich ludzi i będziesz tego pilnować co miesiąc, to za to będziesz po prostu naprawdę wyniesiony na poziom zarobków, jakich ludzie przeciętnie nie mają. I to jest ten power, że tutaj żaden z tych partnerów, żaden z tych liderów nie musi mieć ani wykształcenia, ani układów jakichś nie wiadomo jakich na szczeblach kariery. Nie musisz płacić jakiś, nie wiadomo, jakiś komuś za coś, żebyś tam został, wszedł do tej firmy. Tak, zaczynasz z realną sumą inwestycyjną kilkaset złotych, zaczynasz swój biznes wielo, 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 wielomilionowy w obrotach. To jest ten power małych rzeczy przez każdego z nas, pomnożone przez wielokrotność i nieskończoność, bo network marketing, on w sieci nie ma końca. To jest 1000, 2000 pokolenie w dół i jeszcze możesz iść w dół i w dół i w dół. Znam ludzi osobiście, którzy mieli po miliony ludzi w swojej organizacji. Znam ich osobiście, szkoliłam się, jestem u nich ich uczniem. Dlatego ja rozumiem, co to znaczy, jaki ja mam też cel, to jest dojść do milionów ludzi, dojść do tego, żeby mieć kiedyś też u siebie więcej niż 30 tysięcy ludzi, mieć pod sobą w całej sieci, w całej organizacji na całym świecie Takich właśnie partnerów i klientów mnóstwo, ile się tylko da, jak najwięcej, jak najwięcej. Im więcej będę miała tych ludzi, tym większe będą moje zarobki. Czyli od kogo to zależy? Ode mnie. Ile ja osobiście zdobędę ludzi? Też, ale tu akurat nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest multiplikacja, zmultiplikować to w swojej organizacji, w swoich partnerach osobistych, w drugim pokoleniu, w trzecim pokoleniu, czwartym, piątym i tak dalej. Mieć z nimi kontakt raz w miesiącu, relacje nawet offline, jak będzie już po kwarantannie, mieć z nimi relacje, utrzymywać z nimi relacje na szkoleniach, spotkaniach przynajmniej raz na jakiś czas i po prostu być z nimi, doceniać to wszystko, coś razem robimy, bo idziemy wszyscy do jednej bramki, bijemy wszyscy do jednej bramki i idziemy wszyscy w jednym kierunku, prawda? Kochani, to tyle na dzisiaj. Ten power network marketingu, to jest ta unikalność tej branży. To jest coś, co po prostu sprawia, że każdy, każdy, kochani, może od zera być milionerem. Jeżeli stworzysz sieć obrotu skumulowanego w granicach 10-15 milionów rocznie, zostaniesz milionerem. Z wszystkich prowizji, bonusów. I jest to możliwe. Dlatego zaufaj tej branży, daj sobie szansę. Wyedukuj się u lidera, który naprawdę zarabia takie pieniądze i pracuj z ludźmi, którzy odnoszą tu sukcesy. Zapraszamy Was już na jutro. Jutro kolejny live. Jeżeli to jest live, to wideo, które widzicie, patrzcie dokładnie, co jest następnym live'em. Jutro kolejny live. Będzie mega, mega osoba, będzie niesamowity live na VedutaLiveTV, na fanpage'u, na naszej stronie, na fanpage'u, na Facebooku. My Was zachęcamy, abyście byli razem z nami, abyście udostępniali te live'y wszystkim, ponieważ to jest niesamowite, ile teraz ludzi w tej dobie, w dobie kryzysu, sytuacji tej gospodarczo-politycznej, w całej sytuacji finansowej na świecie, teraz właśnie docenia MLM, teraz właśnie bije się w pierś, że taki byłem sceptyczny, a teraz za to biorą się właśnie w tej chwili ludzie nawet najbardziej sceptycy i robią tutaj pieniądze, słuchajcie, zarabiają pieniądze, naprawdę zaczęli ruszać głową i myśleć o tym, że przecież nie dostaną, nie wrócą na etat, nie dostaną innej lepszej propozycji i tym bardziej przy tak niskiej inwestycji, małym w ogóle zerowym ryzyko, gdzie indziej są w stanie zarobić duże pieniądze. Uczciwie, rzetelnie i pewnie, tylko w network marketingu. Pozdrawiam Was serdecznie, z wami była Agnieszka Veduta. Do zobaczenia, kochani, już następnym razem. Trzymajcie się.